Właśnie zdjąłem z półki prezent niemal idealny na wielkimi krokami zbliżające się święta. Wydawnictwo Nautica przypomina o opowiedzianej przez różne przedmioty krótkiej historii żeglarstwa akurat przed świętami i prezentowym szaleństwem. Czyż nie lepiej znajomemu żeglarzowi podarować książkę zamiast kolejnego krawata w kotwicę czy skarpetek w żaglówki? Koniecznie trzeba zaznaczyć, że książka pokazuje historię w sposób nietypowy. Jakie w końcu przedmioty przyczyniły się do rozwoju żeglarstwa i podboju mórz? To przecież nie tylko sekstant, chronometr, pas ratunkowy i ciągnięty na lince obrotowy lok, ale też chroniąca przed szkorbutem cytryna, lornetka, rzeźbione zęby wieloryba, wymyślona przez Erika Tabarly pleksiglasowa kopułka instalowana na regatowych jachtach dla samotników, czy nowoczesna kamerka GoPro przybliżająca szerokiej publiczności specyfikę oceanicznych wyścigów. Jeżeli umieszczone w książce historie potraktujemy jak inspirację do dalszych poszukiwań, to z pewnością sprawi nam ona wiele radości i dowiemy się rzeczy dotychczas nam nieznanych. W dodatku sama książka napisana jest ze swadą i dowcipem, a historia każdego z przedmiotów jest ilustrowana zdjęciem, rysunkiem lub odzwierciedleniem omawianego artefaktu. Barry Pickthall, Historia żeglarstwa w 100 przedmiotach. Tłumaczyła Anna Hikiert-Bereza, wydawnictwo Nautica.